Witajcie, a dziś zapraszam na Połoniny X X L, czyli trekking na Królewską Halę na Słowacji. Wycieczkę zaczynam w niewielkiej miejscowości Heľpa, o której pierwsze wzmianki pochodzą już z tysiąc pięćset czterdziestego dziewiątego roku. Ja swój dzisiejszy trekking po tym rzadko odwiedzanym paśmie górskim rozpoczynam na przysiłku Niżne Dolinki, skąd obieram szlak żółty, który z początku prowadzi mnie wygodną, szeroką i asfaltową drogą. Pierwsze dwa kilometry marszu to spokojne podejście lekko pod górę około dwieście metrów. Gdzieś w oddali, za drzew, prześwituje wysoki masyw Wielkiej Wapienicy. Po około dwudziestu pięciu minutach dochodzę do odejścia z drogi w lewo. Podążając dalej drogą, również wyszlibyśmy na przełęcz, jednak dołożylibyśmy sobie jakieś trzy kilometry. Od tego miejsca podejście robi się nieznacznie bardziej strome. Idąc pod górę, zastanawiam się, ile osób spotkam dziś na szlaku. Pomimo że jestem w Parku Narodowym, frekwencja jest tu raczej znikoma. Po chwili marszu znów przecinam zostawioną wcześniej drogę i ruszam kawałek w prawo szutrową, wygodną drogą, by po kilkuset metrach odbić w lewo na chyba najbardziej zarośnięty odcinek szlaku. Na szczęście do końca podejścia już niedaleko, jednak jest tu dość stromo, w końcu wysokość trzeba kiedyś nabrać.
Po niecałej godzinie marszu z doliny osiągam główny grzbiet Niżnych Tatr, a konkretnie przełęcz Przehybę. Tu chwila przerwy przed kolejnym, już bardziej stromym podejściem i zamienienie kilku słów z przejeżdżającym przez przełęcz rowerzystą, który postanowił wyjechać na nią od drugiej strony. Z przełęczy można odbić w lewo na szlak czerwony, którym dostaniemy się na przełęcz Czertownica, oddzielającą pasmo Królewskiej Hali od głównego pasma Tatr Niżnych. Co ciekawe, to jest to najniższy punkt w grani Niżnych Tatr. Podejście zaczyna się dość stromo. Malownicza ścieżka wiedzie tu zakosami. Niestety podłoże jest też dość sypkie. Po kilkudziesięciu metrach wychodzę na niewielkie wypłaszczenie, gdzie drzewa na chwilę ustępują krzewom borówek i widokom na okolice. Po kolejnych kilku krokach odsłania się również najwyższy szczyt Tatr Niżnych, Dziumber. Dalej szlak znów wchodzi do lasu i pnie się stromo pod górę wśród niewielkich wychodni skalnych. Szlak zakręca lekko w lewo i tu nieco łagodnieje, a las powoli przechodzi w kosówkę. Widoki pojawią się dopiero za chwilę, tymczasem można podziwiać krzewy borówek i jałowca.
Jeszcze kilkaset metrów i szlak już niemal całkowicie się wypłaszcza, a ja dochodzę do kilku niewielkich wychodni skalnych. Wychodzę na wierzchołek najwyższej z nich i robię krótką przerwę na podziwianie widoków na Tatry, jak i cel mojej dzisiejszej wycieczki, Królewską Halę. Ze skały niecałe pół kilometra łagodnego podejścia i melduję się na szczycie Wielkiej Wapienicy, gdzie robię sobie dłuższą przerwę na odpoczynek. Tu zaznaczę, że jeśli chcecie podziwiać widoki na Tatry, to z samego wierzchołka jest to raczej niemożliwe ze względu na wysoką kosówkę. Co ciekawe, to jeszcze kilkanaście lat temu na szczycie znajdowała się duża hala pasterska, więc nawet z niego można było podziwiać naprawdę wspaniały widok. Niestety zaniechano wypasu w tym miejscu i hala stopniowo zarasta przez kosówkę. Po krótkiej przerwie ruszam dalej, schodząc w dół na przełęcz Przechybkę. Podczas zejścia obniżam się niemal sto pięćdziesiąt metrów w dół, a samo zejście jest bardzo malownicze, chociaż niezbyt przyjemne ze względu na stan szlaku.
Schodzę jednak na przełęcz, gdzie dochodzi do mnie szlak niebieski zostawiony przeze mnie rano na rozdrożu w Heľpie. Trzeba przyznać, że jest to miejsce niezwykle urokliwe, jak i w sumie całe to pasmo do tej pory. Ruszam jednak dalej do góry, na tak zwany Helpański Wierch. Wierzchołek jest tak płaski, że udało mi się go przejść. Na szczęście w porę zorientowałem się o tym, sprawdzając mapę w telefonie. Ze szczytu spektakularnych widoków raczej nie uświadczymy, więc rozpoczynam łagodne zejście. Ścieżka jest tu dość wąska i wije się między krzewami kosówki, to w prawo, to w lewo, chowając się w górnoreglowym lesie. Po piętnastu minutach wychodzę na rozległą halę z pięknym widokiem na właściwy masyw Królewskiej Hali. Schodzę na przełęcz pod Kosarzyskami, jak można to przetłumaczyć na polski, co jest dość prawdopodobną nazwą w tym regionie. Słowo kosarzyska z języka włoskiego oznacza zagrodę dla owiec, które były tu niegdyś licznie wypasane. Łączy się tu ze mną szlak niebieski z miejscowości Liptowska Tepliczka. Dalej chowam się do lasu i po przejściu kilkuset metrów wychodzę na kolejną polanę. Rozbite na niej namioty sugerują, że jestem w pobliżu znajdującego się tu schroniska Andrejcowa. Stoi tu ono od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. O ile od strony, z której idę ja, nie jest je ciężko pominąć, to w przeciwnym kierunku nie jest to wcale takie trudne, zwłaszcza w przypadku niepogody. Sam zaś obiekt dysponuje szesnastoma miejscami noclegowymi. Jest to też jedno z nielicznych miejsc w Parku Narodowym Niżne Tatry, gdzie można rozbić namiot. Nie daje się niestety skusić na żadną z pozycji z menu. Tu warto wspomnieć, płatność tylko gotówką i oczywiście w euro.
Siadam na jednej z ławeczek i zajadam się kanapką, podziwiając panoramę Tatr Wysokich. Z samego obiektu dostrzec można również wierzchołek Wielkiej Wapiennicy. Po ponad dwudziestu minutach ruszam dalej. Podchodzę łagodnym podejściem na Andrejcową. Wychodzę na szczyt, z którego można podziwiać naprawdę piękny widok na kolejny szczyt, Bartkową, od której oddziela mnie Zdziarskie Siodło. Schodzę więc na dół na wspomnianą przełęcz, skąd rozpoczyna się najbardziej strome podejście na dzisiejszej trasie, ponad dwieście pięćdziesiąt metrów w górę na szczyt Bartkowej. Początkowo wiedzie ono przez dość urokliwy, górnoreglowy las. Las przechodzi w kosówkę, odsłaniając wspaniały widok na okolice. Podejście nieco łagodnieje, jednak wciąż wiedzie pod górę. Kosodrzewina robi się coraz mniejsza, a na horyzoncie ukazują się trzy kamienne kopce, wierzchołek Bartkowej. Krzewy ustępują, otoczenie przechodzi w halę. Po kilku minutach docieram na rumowisko skalne. Przejście jest proste, chociaż wejście na sam wierzchołek nie obyło się bez wspomożenia się rękami. Zmylony mapą, myślałem, że jest to jeden z, jak wskazywała na to mapa, równych wierzchołków. Jakież było więc moje zdziwienie, gdy okazało się, że sąsiedni wierzchołek jest znacznie wyższy. Mimo to tabliczka znajduje się tylko tutaj, jednak jest na niej podana właściwa wysokość. Znaleźć tu można jeszcze inną tabliczkę, na której napisane jest, że co roku w sobotę przed świętym Mateuszem, czyli dwudziestym pierwszym września, spotykają się tutaj na szczycie tak zwani Bartko. Cały grzbiet Niżnych Tatr, od szczytu Bartkowa do Królewskiej Hali, to naturalne piętro alpejskie, czyli na nasze po prostu hale. Nazwa szczytu wywodzi się od hali rozciągającej się stąd aż pod Orłową.
Dla porównania, jak wysoko aktualnie jestem. O tak, dajmy dla porównania. Ta kopka to mniej więcej wierzchołek Babiej Góry. Robię tu chwilę przerwy, by nabrać sił na kolejne podejście. Początkowo szlak prowadzi łagodnie pod górę na drugi wierzchołek. Po dojściu kilka metrów poniżej szczytu, szlak skręca lekko w prawo i sprowadza mnie na przełęcz. Sama przełęcz, choć nie posiada nazwy, to jest bardzo urokliwa. Od strony północnej znajduje się tu ciekawa forma terenu, przypominająca rów grzbietowy, zaś niżej dostrzec można kotły lodowcowe. Od południowej strony, około dwieście metrów niżej, znajduje się źródło Kopanickiego Potoku, skąd można nabrać wodę na dalszą drogę, gdyż później nie będzie to już możliwe, aż do zejścia z hali. Jako że mam w plecaku jeszcze dość sporo wody, ruszam więc dalej w kolejne podejście na szczyt Orłowej. Podejście jest dość strome, ale i krótkie. Nie wyprowadza mnie ono na sam szczyt. Odbijam kilka metrów wydeptaną ścieżką, żeby zobaczyć stojący tu krzyż z pięknym widokiem na Murańską Planinę. O ile południowe stoki są łagodne, to należy tu uważać, zwłaszcza przy braku pogody. Oznaczenia szlaku lubią tu znikać, przez co można omyłkowo zejść w kierunku wspomnianych wcześniej kotłów, a wydostanie się z nich nie należy do prostych ze względu na strome skalne ściany porośnięte gęstą kosodrzewiną. Przechodzę przez kolejne rumowisko i już po chwili staję na wierzchołku Orłowej. Na szczycie chwila odpoczynku i ruszam dalej w dół. Szlak, którym się tu przemieszczam, nosi nazwę Cesta Hrdinov S N P, czyli po polsku Szlak Bohaterów Słowackiego Powstania Narodowego. Jest to najdłuższy szlak Słowacji, liczący około siedemset siedemdziesiąt kilometrów.
Po zejściu na długą, trawiastą przełęcz ruszam znowu pod górę. Hala, którą teraz się poruszam, nosi nazwę Średnia, tak jak i szczyt, na który podchodzę. Podczas podejścia natrafiam na miłą niespodziankę. Stado owiec. Krajobraz jest tu przepiękny. Rozległe hale, wychodnie skalne i wspaniałe widoki. Czego chcieć więcej? Większość tych skalnych wychodni jest dość ciekawie zerodowana, co jest między innymi zasługą silnego wiatru wiejącego w tym regionie. Dziś jest tu niemal bezwietrznie. Wychodzę na szeroki, kopulasty wierzchołek średniej hali, gdzie również postanawiam odpocząć. Niestety, wadą przejścia takich owiec jest to, że teraz nie ma gdzie tu usiąść. Postanawiam zejść kawałek w bok i siadam na trawie, podziwiając mój dzisiejszy cel, który wydaje się być jeszcze bardzo daleko. Na szczycie spędzam jakieś pół godziny i ruszam dalej, schodząc łagodnie w dół. Hala w tym szerokim grzbiecie jest nazywana Wyżnimi Rówienkami. Przechodzę przez niewielki szczycik, skąd jeszcze kawałek w dół i rozpoczynam już właściwe podejście na Królewską Halę. Kulminacji grzbietu, na które trzeba się wdrapywać, jest kilka i idąc tędy pierwszy raz, można doświadczyć wrażenia, że to już będzie szczyt. Coś podobnego jak na Czerwonych Wierchach w Tatrach Zachodnich. Wychodzę jednak na ostatnią kulminację, będącą jednym z wierzchołków Królewskiej Hali. Jest on dość wąski i skalisty, dzięki czemu można stąd podziwiać piękny widok na okolice.
Przechodzę na drugi wierzchołek, gdzie robię sobie ponad godzinną przerwę, oczekując na rodziców i brata, którzy na szczyt podchodzili przez Królewską Skałę. Link do mapy z ich wycieczki, jak i również mojej, zamieszczam jak zwykle w opisie. Niestety wilgotność powietrza nieco się zwiększyła, przez co Tatry nie są już aż tak widoczne. Będąc tutaj, ciężko nie zauważyć charakterystycznej wieży widocznej na szczycie już z daleka. Jest to wysoki na sto trzydzieści jeden metrów przekaźnik telewizyjny. Co ciekawe, to sygnał jest stąd odbierany przez około jedną czwartą Słowacji, a nawet i w południowej części Polski. Pod przekaźnikiem stoi sporych rozmiarów budynek, będący między innymi placówką pogotowia górskiego. A jak już o tym mowa, to nie zapomnijcie o wykupieniu ubezpieczenia turystycznego. Jedną ze stron, przez którą można to zrobić, pozostawiam w opisie filmu. Królewska Hala dawniej była uważana za najwyższy szczyt Tatr Niżnych. Dopiero dokładniejsze pomiary przeprowadzone w dziewiętnastym wieku odebrały jej ten tytuł. Obecnie jest ona dopiero siódmym najwyższym szczytem tego pasma. Co jeszcze ciekawe, to na szczyt można wjechać rowerem asfaltową drogą z miejscowości Šumiac. Jeśli chodzi o panoramę, to jest ona stąd naprawdę imponująca. Od Niżnych Tatr przez Góry Choczańskie, Tatry, Beskidy, aż po Bieszczady, a nawet ukraińskie Zakarpacie. Na zejście obieramy jeden z najkrótszych szlaków na szczyt, znakowany kolorem niebieskim ze wspomnianej miejscowości Šumiac. Zejście jest początkowo bardzo strome, a już po chwili chowamy się w kosodrzewinę, a w krajobrazie można dostrzec liczne wychodnie skalne.
Jeszcze dalej szlak nieco łagodnieje, a kosodrzewina przechodzi w las, sprowadzając nas na tak zwane przednie siodło. Jest to niewielka przełączka, na której stoi schronisko, chata pod Królewską Halą. Obiekt jest dawnym schroniskiem dla ratraków, utrzymujących niegdyś drogę do nadajnika. Nieużywany obiekt popadł w ruinę aż do dwa tysiące piętnastego roku, kiedy to też para pasjonatów przystąpiła do jego renowacji. Został on otwarty ponownie w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku. Liczy sto dwadzieścia metrów kwadratowych i jest w stanie obsłużyć od sześciu do ośmiu turystów. Zadowalamy się tutaj kwaśnicą i ciastem. Kwaśnica, co trzeba przyznać, była dość smaczna. Ciasto, powiedzmy, że nie najgorsze. Spędzamy tu kolejną godzinę i ruszamy dalej w dół. Dochodzimy na tak zwaną skaliczkę, skałkę z pięknym widokiem na Królewską Halę i Murańską Planinę. I tu ostrzeżenie, w skale znajdowało się gniazdo os, więc nie zalecamy zbyt długiego przebywania w tym miejscu. Łączy się tu z nami szlak żółty, który później łączy się ze szlakiem zielonym prowadzącym na Królewską Halę przez Królewską Skałę. Stąd jeszcze prawie półtorej kilometra do miejscowości Šumiac. Zejście jest już znacznie bardziej łagodne, więc nie nadwyrężamy już aż tak kolan. Mijamy wzgórze z drogą krzyżową i po zejściu z niej dochodzimy do szutrowej drogi, gdzie trochę niżej zostawiliśmy samochód.
Odjeżdżamy około godziny osiemnastej. W Nowym Sączu jesteśmy o dwudziestej pierwszej. Cała trasa z przerwami zajęła mi ponad jedenaście godzin. Pokonany dystans to dwadzieścia siedem kilometrów. Przewyższenie wyniosło tysiąc siedemset osiemnaście metrów. Jadąc na Słowację, nie zapomnijcie o wykupieniu ubezpieczenia turystycznego. Jeśli obejrzałeś film do końca, to napisz w komentarzu Królewska. Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętaj o zostawieniu subskrypcji, polubienia i udostępnienia filmiku. Do zobaczenia na szlaku.